Dzień dobry Państwu, jesteśmy w siedzibie Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej Centrum Animacji Kultury w Poznaniu i dzisiaj gościmy Marcina Ostrychacza, poetę, laureata konkursu imienia Klemensa Janickiego i rozmawiamy o jego czwartej książce poetyckiej zatytułowanej Lirogon.
Dzień dobry.
I na wstępie poprosimy Cię, Marcinie, żebyś przeczytał nam kilka tekstów.
Dobrze, pozwolę sobie... O, dzięki. Czy mam przeczytać któreś konkretne?
Które Ci się podobają? Którymi chcesz się dziś podzielić?
Tylko tutaj na chwilkę karteczkę. Szczerze się przyznam, że jeszcze nie czytałem swojej książki ani razu, więc jest to taki debiut. Życie. Jesteś listem złożonym w samolot na wiatr. Jedyną treścią rzuć dalej. Drugi wiersz będzie troszeczkę związany z takim newsem, którego niedawno przeczytałem, mianowicie pewien myśliwy zastrzelił wilka, samca alfa, który miał pod sobą 5 szczeniąt. Sprawa zajęcy. Starszy pan, profesor medycyny, jedzie na Węgry, aby polować na zające. Z goryczą mówi, że w Polsce już ich nie ma i nikt nie wie czemu. Przez lisy, choroby, ochronę drapieżnych ptaków. O brzasku siedziałem na wielkiej polanie i szary zając przekicał tuż obok mnie. Zatrzymał się w odległości dotykowej, spojrzał na mnie, poruszał nosem na dzień dobry, skinął uchem i pokicał dalej. Odprowadziłem go wzrokiem do początku lasu, w którym zniknął, a mogłem go zastrzelić i zastanawiać się, dlaczego w Polsce mamy tak mało zajęcy. To pewnie przez kruki, przecież one uwielbiają zajęczynę. Wolni ludzie, którym ukradłeś fotografię przodków, podwórka, domy, całe miasta i poczucie bezpieczeństwa modlą się za ciebie. Szare gołębie, którym zniszczyłeś gzymsy i koty, którym zabrałeś ciepło kołdry i poranki w kuchni, modlą się za ciebie. Mieszkania, do których księżyc wpada przez dziury w ścianach, cały Neptun spowity atmosferą niepokoju, modlą się za ciebie. Matki twoich młodych soldatów, niedojrzałych i ślepych, szlochających do słuchawki, modlą się za ciebie. I miliony matek na całym świecie modlą się jak nigdy, bo nigdy nie modliły się za czyjąś śmierć. Twoja śmierć może ocalić miliony. Do modłów dołączają czarownice na czubach wzgórz i szamani w jurtach. Za śmierć, która może ocalić miliony, modlą się niedźwiedzie.
W ich gwiezdnych oczach jesteś przerażoną ofiarą na czerwonej dłoni. Boisz się śpiewu spod gruzów miasta, zbombardowanego na twój rozkaz, śpiewu dziewczynki o włosach jak mlecze w czerwcu, o oczach jak bezchmurne niebo, bo wiesz, że śpiew tej dziewczynki, o oczach jak niebo, o włosach jak mlecze, jest głośniejszy od bomb i nigdy nie ucichnie.
Myślę, że wystarczą te trzy, będziemy czytali też na koniec. To może moim pierwszym pytaniem będzie pytanie, które nie odnosi się akurat do tych tekstów, które przeczytałeś, ale do takiego tematu, który wydaje mi się w ogóle dla ciebie ważny, czyli do historii, do przeszłości. W Lirogonie jest sporo motywów bardzo dawnej historii. Na przykład zaczyna się to od Rzymu i w ogóle Rzym jakby kojarzy się w kulturze jako jakaś taka kolebka kultury. Pojawiają się też jakieś motywy tak zwanych jaskiniowców, pierwszych ludzi, przodków. I to wydaje mi się w ogóle jakieś w ogóle ważne dla twojej twórczości. To jest jakiś taki motyw, który przewija się we wszystkich twoich książkach. I właśnie chciałam zapytać o to, dlaczego tak lubisz nurkować w historii?
Tak, to jest trafna uwaga, ciężko tego nie zauważyć. Wątki antropologiczno-historyczne przewijają się ciągle. Przede wszystkim jest to uwarunkowane tym, że od zawsze interesowałem się historią. Kiedyś zdawałem na archeologię tutaj w Poznaniu. Nawet to były pierwsze egzaminy, które jakby zdawałem i to był mój główny wątek po liceum, żeby być archeologiem. Z pewnych przyczyn się tam nie dostałem. Po prostu na rozmowie kwalifikacyjnej zapytano mnie, dlaczego chciałbym zostać archeologiem, a ja się odpowiedziałem, że bardzo interesuje mnie fantastyka. Więc to jak dla przyszłego naukowca myślę, że to był strzał w kolano. Ale cieszę się, że akurat potoczyły się losy inaczej, bo podejrzewam, że nigdy bym nie zaczął pisać wierszy, tylko bym się zajmował grzebaniem w ziemi, co też nie jest wcale zajęciem jakby nieciekawym. Myślę, że to przede wszystkim, ale wydaje mi się, że kontekst historyczny w rozpatrywaniu człowieka ogólnie jest też bardzo istotny, przede wszystkim antropologiczny. Myślę, że przez historię możemy dowiedzieć się troszeczkę więcej o teraźniejszości, możemy uniknąć pewnych sytuacji, często bardzo niechlubnych, które gdzieś tam, którymi jesteśmy napiętnowani jako gatunek. A poza tym jest to całkiem nośny temat na taką historię, prawda? Na pociągnięcie jakiejś linii fabularnej nawet.
No i właśnie też w twoich książkach, a zwłaszcza właśnie w Lirogonie to widzę, jest też dużo łączenia przeszłości z teraźniejszością.
I na przykład w Lirogonie w jednym wierszu potrafisz połączyć Owidiusza, starożytnego poetę, z Apexem Twinem. Sięgasz do jakiejś takiej kultury klubowej, piszesz o krzemie, o Dolinie Krzemowej, która jest bardzo, bardzo takim mocnym skojarzeniem w dzisiejszych czasach. I stąd właśnie chciałam cię zapytać o te podróże w czasie, które prowadzą tak bardzo niejednoznacznie w przeszłość, do teraźniejszości, jakoś takie łączą. To mi akurat w przypadku tej książki trochę przypomniało słynny Marsz na Rom Płócienniczaka. I chciałam cię właśnie trochę tak pociągnąć w tę stronę, czyli właśnie w stronę mieszania przeszłości z teraźniejszością. Trochę o tym zacząłeś mówić, ale może to rozwiniemy.
Nie wiem, dlaczego akurat tak to wynika. Dzieje się to zupełnie naturalnie. Raczej mam podejście do całej rzeczywistości bardzo takie rozbudowane właśnie. Nie koncentruję się wyłącznie na tych czasach współczesnych. Gdzieś widzę wątki, które się przenikają. Z tym Rzymem, jeżeli miałbym się wytłumaczyć, to jest taka historia związana bezpośrednio z pandemią. Ponieważ pamiętam, jechałem tramwajem, czytając Prawdziwe życie Adama Zagajewskiego akurat. Na cyferblacie w tramwaju wyskoczyła informacja, że dzisiaj są imieniny Gai. Myślałem, okej, dobrze, pierwszy dzień wiosny. Zacząłem się to wszystko gdzieś w głowie układać i pomyślałem, że i też Liwiusz chyba, nie pamiętam teraz dokładnie, pisał o Rzymie. Wiedziałem też, że to pierwszy dzień wiosny pokrywa się z takim historycznym założeniem miasta Rzym. Postanowiłem zobaczyć, jak ten Rzym wyglądał w tym czasie, więc wszedłem na stronę, gdzie można z kamer miejskich było podglądać ulice Rzymu i zobaczyłem, że one są zupełnie puste, czyli miasto, właśnie ten symbol, wypełnione zawsze turystami, stało zupełnie puste i to mnie zainspirowało do pociągnięcia może tego wątku z Rzymem. To nie ma takiego kontekstu, że my jesteśmy bezpośrednimi spadkobiercami Rzymu i tak dalej, i tak dalej. Taka po prostu presja chwili, no, takie natchnienie, można powiedzieć. Dlaczego też fascynuje mnie człowiek, który gdzieś tam zaczyna, dla mnie to jest dopiero początek, wychodzić poza orbitę Ziemi, przekraczać pewnego typu granice, które wcześniej zupełnie były nawet niewyobrażalne do przekroczenia. Być może to te wątki, które cyfryzacja, która nas zewsząd otacza, przenoszenie życia do tego świata wirtualnego, rozwój robotyki. Nie wiem, interesuje mnie to po prostu. I stąd się pojawia w książkach, inspiruje mnie.
Mhm. Właśnie widać w twojej poezji, a zwłaszcza właśnie w Lirogonie, o którym rozmawiamy, Taką tendencję do zmiany perspektywy, w sensie poruszasz takie właśnie bardzo historyczne tematy, jednocześnie bardzo współczesne, to co mówisz na przykład o Rzymie w pandemii. To jest takie przeskakiwanie od właśnie historii do teraźniejszości, o której mówiłam, ale wydaje mi się, że to dotyczy też trochę skali, w sensie poruszasz bardzo takie duże, szerokie tematy, jak właśnie wojna, pandemia, no, historia swoją drogą tak samo.
No to się gdzieś zakotwicza sobie.
Tak, i jednocześnie bardzo często przechodzisz potem do detalu i te detale są bardzo, bardzo różnej jakości.
Nie?
Ten pierwszy wiersz, który przeczytałeś, o tej ulotności, bardzo mi się z tym kojarzy, ale w tej książce jest tego więcej, to znaczy są na przykład wiersze, w których koncentrujesz się w pewnym momencie na jakimś jednym bardzo, bardzo konkretnym detalu, na przykład na jakimś szczególe budynku, który jakoś tam portretujesz. Albo na przykład jednym z ostatnich wierszy w tym tomie jest poemat o kawie, który nagle ma zupełnie inną tematykę niż pozostałe. I właśnie o to przechodzenie od takiego ogółu do szczegółu i w ogóle o zainteresowanie detalem chciałam cię zapytać.
Nie wiem, skąd się to bierze, ale myślę, że to jest jakby element składowy języka poetyckiego, nad którym pracuję. Każda rzecz z perspektywy ogólnej, z perspektywy jakby makro wygląda troszeczkę inaczej, aczkolwiek się łączy. Być może też cała konstrukcja świata, że wszystko jest zbudowane z tych mikrocząsteczek. Jeżeli byśmy się przyjrzeli rzeczywistości, która nas otacza, przestrzeni, ona będzie zupełnie inaczej wyglądała. Być może to stąd się bierze, ale nie jestem w stanie odpowiedzieć tak, dlaczego tak piszę. To się dzieje samo, może dodaje jakiejś dynamiki.
Mi się to kojarzy trochę z fotografią, w sensie jakby pojawiają się właśnie takie wiersze, które najpierw przypominają panoramy, a potem nagle dochodzi mi do takiego mocnego zbliżenia.
No, chciałem uniknąć tego porównania z oczywistych względów, gdyż ja pracuję jako fotograf, ale być może tak jest, masz rację. Makrofotografia jest jedną z nielicznych jakby dziedzin fotografii, która sprawia mi przyjemność, kiedy wykonuję takie zdjęcia. Ale tak, to jest to, świat można rozpatrywać pod różnymi kątami, z różnych perspektyw.
To pociągnę jeszcze jeden duży temat w tej książce, który swoją drogą jest też tematem jakby tytułowym, bo lirogon to ptak, to rodzaj wróbla. Co jest w ogóle ciekawe, że na okładce tej książki nie ma tego ptaka, jest tam coś zupełnie innego.
Jest ogon lirogona tutaj i on ma kształt liry właśnie, dlatego jest lirogonem.
A, jest ogon lirogona. I wydaje mi się, że w ogóle ptaki to jest jakiś taki powracający w tej książce cały czas motyw, ale on powraca w bardzo ciekawe sposoby. To znaczy jedno, że jest właśnie w tytule, który nas też nakierowuje w ogóle na samą poezję, czyli właśnie na lirykę, na lirę. Mi też się trochę kojarzy ze zgonem, być może przez ten gon, który jest też w ogóle wyróżniony na okładce, ale też czasami te motywy ptaków są takie bardzo niejednoznaczne. Na przykład mamy wiersz Stópki sójki, który w ogóle nie jest o sójce, mam wrażenie.
Stópki sikorek. Tam sójka się pojawia,
Stópki sikorek, przepraszam.
To jest wiersz, tam są stópki, tylko metryczne. I wiesz, <laughs> o to w tym wszystkim chodziło. Mogę przybliżyć historię. Siedziałem u Roberta Rybickiego jeszcze kiedy mieszkał w Krakowie na ulicy Fredry, w takim mieszkanku i on miał tam widok na ogród. Bardzo stary, fajny ogród ze starymi drzewami, miał mnóstwo ptaków i dokarmiał sikorki. To były jego sikorki. Rozmawialiśmy o antycznych stopach metrycznych z Rybą bardzo, bardzo często. No i ten wiersz jakby został taką rejestracją chwili troszeczkę po prostu. A że jakaś gra słów nastąpiła po drodze, to się to znalazło. Co do ptaków, ja no, trudno nie zauważyć, zawsze to mówię, uwielbiam, kocham naturę, ptaki, wszystkie stworzenia. Nie wyobrażam sobie, żeby nie składał swoistego hołdu dla tych istot, gdyż no, nie wyobrażam sobie życia bez innych istot niż ludzie dookoła mnie. No i też każda z tych książek, które napisałem do tej pory, w dużej mierze no, gdzieś stara się ukazać piękno i wagę świata naturalnego. Stąd te wątki i drzew, i sikorek, i kotów, czy innych stworzeń się gdzieś tam przewijają.
Mhm. I właśnie, czy to są zawsze wątki optymistyczne? Bo też przeczytałeś ten wiersz o wilkach, o polowaniu, o tym, że właśnie kruki lubią zajęczynę. I wydaje mi się, że ta perspektywa właśnie na zwierzęta czy zwierzęca, ona jakby jest składaniem hołdu, ale jest też jakby pokazaniem, co się dzieje ze zwierzętami w ogóle z naturą w naszej teraźniejszości.
No tak też, że kruki lubią zajęczynę, to troszeczkę ironia była, no bo wiadomo, oczywiście kruki też żywią się mięsem, padliną i tak dalej, że nie będziemy tutaj biologii zmieniać. Jednak to, co się dzieje z przyrodą, ja wychodzę z takiej perspektywy, to, że jesteśmy tu i teraz, zawdzięczamy tylko naturze. Okej, na pewnym momencie rozwoju ludzkości eksploatacja ziemi pozwoliła nam stworzyć miasta, większe społeczności, wykarmić coraz większą liczbę populacji i tak dalej. Doszliśmy do punktu, w którym już nie musimy jej wcale tak eksploatować i myślę, że powinniśmy odwrócić sytuację, powinniśmy ją bardziej się opiekować, pozwalać, żeby gdzieś się odradzała na każdym jakby, w każdym momencie, że to jest priorytet ludzkości. Jednak tak się nie dzieje. Według mnie cała głośna ekologia i tak dalej pozostaje tylko, no, pokuszę się nawet modą. I to troszeczkę mnie boli, że populacja wilków, która się zaczęła w Polsce odradzać, no już mamy gdzieś tak ponad 3000, powoduje to, że coraz częściej dochodzą do nas głosy, powinniśmy prowadzić odstrzały. Kiedy porównamy populację wilków z populacją ludzi, to i tak wygląda to po prostu, no, dysproporcja jest ogromna. Odnoszę wrażenie, że w mediach coraz częściej pojawiają się nawet takie delikatne przyzwolenia na to.
Aczkolwiek ten artykuł piętnował to. No, powinniśmy o tym mówić, powinniśmy nagłaśniać osoby, które bezprawnie strzelają do wilków, powinny ponosić za to konsekwencje, odpowiedzialność prawną po prostu. No i tak to jest bardzo smutne. Mnie to bardzo smuci osobiście, że takie rzeczy się dzieją.
I właśnie tego smutku mam wrażenie, że jest w twojej poezji dosyć sporo. Wydaje mi się, że ona generalnie ma jakiś taki wymiar raczej pesymistyczny, w sensie jest tam sporo jakiegoś takiego zachwytu rzeczywistością, właśnie w tym detalu widzę jakiś taki rodzaj zachwytu. Natomiast często też jakby no, piszesz o kwestiach, które są niełatwe, czyli na przykład to opustoszałe miasto, fakt, że właśnie natura jest cały czas przez nas atakowana, a nie jakby wspierana czy chroniona. I właśnie zastanawiam się, czy ty widzisz w ogóle jakieś przestrzenie do takiej optymistycznej wizji na rzeczywistość, bo na przykład jest taki wiersz, w którym mówisz o jakimś fajnym życiu, w sensie, że generalnie na świecie nie jest łatwo, wielu osobom jest wręcz bardzo trudno, a nawet tragicznie, zwłaszcza dzisiaj. Natomiast jakby dostrzegasz chyba też jakąś taką wizję podmiotu tych wierszy, czy samego siebie jako osoby, która nie żyje w aż tak jakby złym otoczeniu, jak mogłaby. I czy tak jest faktycznie?
No oczywiście myślę, że życie w Europie Zachodniej jest bardzo wygodnym życiem. Zwłaszcza jakby uzmysłowiła to wojna, którą mamy jakby za płotem. Wcześniejsze wojny gdzieś na Bliskim Wschodzie, które się odbywały, one gdzieś tam były bardzo daleko, te wybuchy były ciche. No nie mogliśmy tego bezpośrednio doświadczyć. Kiedy zobaczyliśmy, kiedy ja osobiście doświadczyłem pierwszych dni wojen jako fotograf pracujący w zakładzie, dziesiątki ludzi, którzy się fotografowali, aby mogli tutaj zostać. Widziałem kobiety z dziećmi, no ludzi, którzy spakowali się w kilka walizek i zostawili sam dom. Uzmysłowiło mi to, że kurde, no my mamy tak naprawdę fajne, spokojne, bezpieczne życie. Oczywiście też kosztem tych wszystkich rzeczy destruktywnych, które się dzieją, eksploatacji i natury, i też innych państw. Cała gospodarka jakby tak wygląda. No, oczywiście, jeżeli byśmy tylko zamknęli się na naszych prywatnych życiach, no to jest całkiem fajnie, ale kiedy zaczynamy patrzeć dookoła, nie wiem, czy to jest dobra perspektywa, bo nie chciałbym dołować ludzi albo namawiać do dołowania, wpadania w depresję, ale czy z drugiej strony patrzenie wyłącznie jakby tu na wyciągnięcie ręki, czy tam gdzie wzrok sięga, nie jest zbyt krótkowzroczną perspektywą? No nie wiem właśnie. Ale wiersze, większość wierszy, które piszę, wychodzą albo ze smutku nad czymś, albo ze strachu, albo z zachwytu.
To w takim razie moje ostatnie pytanie będzie dotyczyło trochę tego, o czym zacząłeś mówić, czyli tych stópek metrycznych.
Dlatego, że w Lirogonie jest zebranych sporo tekstów o bardzo różnorodnym charakterze, w sensie są one i krótkie, i długie, pojawiają się właśnie jakieś takie formy metryczne, pojawia się też jakaś taka rytmiczna ironia, czyli zwłaszcza kiedy piszesz o jakichś imprezach klubowych i takiej muzyce techno. Więc chciałam cię zapytać właśnie w takim kontekście typowo warsztatowym, bo właśnie ten tytuł Lirogon, który kojarzy nam się z lirą, z jakimiś takimi właśnie normami pisania dawnymi, czy to jest dla ciebie ważne i jak w ogóle właśnie pracujesz warsztatowo nad tekstami?
Ta różnorodność tekstów właśnie jakby jest uwarunkowana samym tytułem. Lirogon, jakby pociągnąć dalej, jest niesamowitym ptakiem, bo to jest taki sampler. On coś słyszy i później to potrafi powiedzieć. Mam szeroki bardzo repertuar. No i chciałem chociaż troszeczkę jakby tymi wierszami nawiązać do tego ptaka w ten sposób, że są długie, krótkie i właśnie i rymowane, z policzonymi zgłoskami i tak dalej. Przy tej książce odgrywało to dość dużą rolę. Bardzo wiele wierszy jakby formę miało określoną z góry i musiałem tam przeliczać te zgłoski, ustawiać akcenty, stawiać średniówki i tak dalej. Ale w całym pisaniu no przede wszystkim zawsze chyba poszukiwanie jakiegoś języka poetyckiego. To jest najważniejsze. Na pewno praca nad warsztatem, jeżeli zagłębiamy się w te wszystkie niuanse, no troszeczkę pozwala nam na szersze poruszanie się w temacie. No, po prostu uzbrajamy się w coraz to nowe, nowe narzędzia. Aczkolwiek wiadomo, wszystko musi być zbalansowane. Nie piszę jakby z perspektywy, że forma czy warsztat ma zdominować treść. Jakoś staram się oczywiście to równoważyć, wychodzi lepiej, gorzej oczywiście. No, wiesz, to jest trochę eksperyment po prostu.
To myślę, że na koniec z chęcią posłuchamy jeszcze kilku eksperymentów, czyli poprosimy cię, żebyś nam przeczytał jeszcze parę wierszy.
No dobra, to może ten wiersze wywołane też przeczytamy, żeby nie było tak. Nie. Zaczniemy od tego Rzymu. 2773 urodziny Rzymu. Od lat zamknięte bramy świątyni Janusa dziś są otwarte. Domy pogrzebowe zacierają ręce, choć wroga nie widać i nie słychać na bruku skórzanych podeszew dziarskich kohort. Zostały nam oczy kamer, wydęte usta membran. Przy Di Trevi czuwa auto sennych karabinieri. Samozwańcza Anita już nie psuje kadru. Na Campo di Fiori nie zobaczysz wycieczki.
Na placu weneckim gołębie zatroskane brakiem okruchów, a koty zdziwione patrzą na kawalkady duchów, których osnowy stygną w poczekalniach ciemnych oraz długich szpitalnych korytarzy. Może jeszcze wiatr krzyczy jak porywane sabinki. W dniu urodzin wiecznego miasta jego cuda milczą. W uszach starych murów nie brzmią obce słowa. Nikt żywy tu nie śpiewa oprócz sprzedawców urn, trumien i miejscówek na cmentarzach. To wszystko było dziś i jutro nikt nie wstanie, zrzędząc na kaca, słabą kokę, brudny hostel czy seks, który nie był wart swojej ceny. Bo jutro wstanie dzień ziemi i Gaja niemo obejdzie swoje imieniny. Teraz może tego o imprezce techno, jak to nazwałaś. Ja jestem fanem muzyki techno, żeby nie było. No nie, bardzo, bardzo lubię, że Aphex Twin tutaj jest jakby przykładem. Jej ołtarz to blue screen, kadzielnica lówki, modlitwa jak orkan, tańczą technoludki, warkocz na dance floorze, laserowa smuga, rozpalona flora, w kiblu biała fuga. Jej usta jak robusta, jego pogryzione.
Bardzo lubię ten wiersz w ogóle.
To jest taki żartobliwy troszeczkę, no nie właśnie trochę inny głos w tym wszystkim. Stópki sikorek. Weź szkło. Kush, kush. Old school OG. Smash czarny hash. Space X. Wejdź w wir, pisz trip, tnij beat, znajdź sweet pot, wystaw wiatr na ryj. Rzeką szła kra. Na suburbiach, w starym ogrodzie, sople tworzyły poidełka dla zielono-żółtych sikorek. Sójka maźnięta niebieskim pod skrzydłem rozkuwała zamarznięte jabłko. Sfrunęły tupeciki kruków na czuby świerków, które zimą stroją się jak język w eseju. Nabierają majestatu, by wiosną oddać go liściom, kwiatom i owocom. Byś mógł iść wśród wiśni, by wiśnie wyśnić, pić wśród wiśni, by śpiewać wśród wiśni, by wśród wiśni nieść kiść wiśni i wśród wiśni śnić o tipi z ogródkiem warzywnym. Znój stóp, pod słów, smash hash lub kush, master kush, babba kush, kosher kush, old school, OG, this is it, idź w ten beat, znajdź sweet pot, weź szum zbóż, drzew, traw, weź szum fal i szyj beat, beat w ryj. To fajne życie. Jeżeli syreny rdzewiejące na dachach będą milczeć i nie zasyczą wielkie fajerwerki, fajne miałem życie, będę mógł powiedzieć. Fajne miałem życie, przepełniony brzuch lekarzy. Mogłem oglądać, jak moje koty dożywają kociej setki. Fajne miałaś życie, dzieciństwo pełne wolności, dziką młodość, sponsorowaną edukację wyższą, kolczyk w sutku i 1000 tatuaży. Głodu doświadczyłaś jedynie na własne życzenie, na śniadanie kolorowe produkty marki Unilever.
Fajne miałeś życie w mieście, z którego nikt cię nie wygnał, którego niebo porysowane smugami kondensacyjnymi powietrznej floty 100 lat temu gościło cielska cepelinów i na placu Mickiewicza stał Kajzer na cokole i tamta wojna minęła, puścił lód na Odrze. Fajne mieliście życie, mogliście rzucić karabin, wojsku powiedzieć, odmaszerować, wyjść przed parlament i skandować, że wam się żywnie nie podoba, że rząd to kurwy i złodzieje. Fajne mieliśmy życie w kraju, gdzie bunt jest tylko kolejną formą spędzania wolnego czasu. Życie w stadzie, w którym jest się lubianym za to, że się lubi innych. Żeliwny kaloryfer. A dźwięk przedpotopowych skał drwi z człowieka, z jego domów i bogów. Czesław Miłosz. Żegnaj, żeliwne jelito narożnej kamienicy. Choć jesteś jak antyczna kolumienka odkopana przez archeologów, instalator rozbije cię i usunie kawałek po kawałku. 100 lat temu płynęły w tobie błękitne ekskrementy, a dziś w tej łazience kończy się epoka. Żegnaj, emaliowana wielka wanno. Długo trzymałaś temperaturę. Mogliśmy leżeć w tobie godzinami z szampanem i pianą. Jutro cię nie ma, znikasz. Odchodzisz na złom, aby zmienić formę. I ty też żegnaj, żeliwny kaloryferze. Koty lubiły wylegiwać się na twoim grzbiecie, bo twoje ciepło było cieplejsze. Po zmroku grałeś cichy koncert z plusków, trzasków i szumu. Rozkręcą cię i żebro po żebrze wyniosą z domu, który ogrzewałeś od przeszło 100 lat. O, i myślę, że tym wierszem można.
Dziękujemy bardzo. Gościem był Marcin Ostrychacz.
Dziękuję również. Dzięki.